Kiedy mój mąż Marek zmarł, podjęłam trudną decyzję o wcześniejszej emeryturze i odejściu z rodzinnego biznesu, który budowaliśmy razem przez ponad 30 lat. Nasza piekarnia Chlebem i Solą była znana w całym Krakowie. Mój syn, Tomek, miał głowę pełną pomysłów i ambicji, a ja naprawdę wierzyłam, że jest gotowy przejąć stery. Sprzedałam swoją część firmy i dałam mu 400 000 złotych z moich oszczędności. Pieniądze, które odkładałam na emeryturę. Obiecał, że pomnoży je i będzie kontynuował nasze dziedzictwo z dumą. Nie wahałam się. Byłam jego matką, a matki ufają. Kolejne miesiące były słodko-gorzkie. Brakowało mi codziennej rutyny prowadzenia firmy, podejmowania decyzji, kontaktu z ludźmi, poczucia celu. Ale powtarzałam sobie, że to właściwa decyzja. Tomek przysyłał sporadyczne aktualizacje, nowy branding, kilka zmian w zarządzie, świeża strategia marketingowa. Uśmiechałam się i kiwałam głową. W głębi duszy po prostu chciałam, żeby czuł się wspierany. Nigdy nie oczekiwałam niczego w zamian. Myślałam, że miłość i szacunek wystarczą. Czego wtedy nie rozumiałam, to że oddając mu wszystko, oddawałam też miejsce, którym kiedyś zarządzałam. Powoli czułam, jak moja rola w jego życiu się kurczy. Rozmowy telefoniczne stawały się krótsze. Zaproszeń było coraz mniej. Ale trzymałam się przekonania, że może po prostu jest zajęty. Może sukces go pochłaniał. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że jego wdzięczność będzie wkrótce mierzona w złotówkach. I to nie w moim kierunku. Nasza piekarnia zawsze była sercem lokalnej społeczności na Kazimierzu. Pamiętam, jak wstawaliśmy o 4:00 rano, żeby przygotować świeże bułki i chleby, zanim pierwsi klienci pojawią się o 6:00. Marek zawsze mówił, że zapach świeżego chleba to zapach uczciwej pracy. Nasze wypieki były na stołach podczas najważniejszych świąt, uroczystości i zwykłych dni. Ludzie przychodzili nie tylko po pieczywo, ale też po rozmowę, po radę, po kawałek normalności. Tomek dorastał wśród mąki i drożdży. Nauczył się wszystkiego od podstaw. Od zamiatania podłogi po skomplikowane receptury na ciasta drożdżowe. Myślałam, że rozumie wartość tego, co budowaliśmy. Nie tylko biznesu, ale relacji z klientami, z pracownikami, z dostawcami. Myślałam, że pamięta, jak wiele wieczorów spędziliśmy nad księgami rachunkowymi, jak wiele razy odmówiliśmy sobie wakacji, żeby zainwestować w nowy piec czy remont. Po śmierci Marka Tomek przekonał mnie, że nadszedł czas na odpoczynek. Mamo, tyle lat ciężkiej pracy. Teraz mój czas, żeby się tobą zaopiekować. Jego słowa brzmiały tak szczerze. Jego żona, Karolina, córka bogatego dewelopera z Warszawy, przytakiwała. Będziesz mogła w końcu podróżować, babciu Zosiu, mówiła do mojej wnuczki.
A ja uwierzyłam. Podpisałam papiery, przekazałam klucze. Odsunęłam się na bok. Zostałam sama w mieszkaniu na Nowej Hucie, które kupiliśmy z Markiem jeszcze w latach 80. Z okna widziałam plac centralny i pomnik Lenina, który już dawno zniknął, ale w moich wspomnieniach wciąż tam stał. Tak jak zniknęła moja pozycja w firmie, którą stworzyłam. Czekałam na telefony, które stawały się coraz rzadsze. Na zaproszenia, które nie nadchodziły. Na uznanie, które wyparowało jak poranna mgła nad Wisłą. Jubileuszowa gala firmy była wielkim wydarzeniem. To był pierwszy raz, gdy odwiedziłam nową siedzibę od czasu przejścia na emeryturę. Lokal znajdował się teraz w nowoczesnym biurowcu przy rynku głównym z widokiem na Sukiennicę. Światła były oszałamiające, a wszyscy byli elegancko ubrani. Ja miałam na sobie granatową sukienkę, którą zachowałam na specjalną okazję. Nawet poszłam do fryzjera na Floriańskiej, żeby dobrze wyglądać, mając nadzieję, że będę wyglądać jak godna szacunku matriarchini, która położyła fundament pod to wszystko. Gdy wieczór postępował, Tomek wyszedł na scenę z mikrofonem w dłoni, promieniując dumą. Mówił o innowacji, dziedzictwie i silnych kobietach, które pomogły ukształtować tę firmę. Uśmiechnęłam się delikatnie, wierząc, że mnie doceni. Ale zamiast tego podszedł do mnie, wręczył mi małą aksamitną torebkę i ogłosił: Dla mojej matki symbol uznania. W środku była tania podróbka torebki z metką 20 złotych. Sala zachichotała uprzejmie. Moje serce zamarło. Chwilę później wezwał na scenę swoją teściową. Przy dźwiękach uroczystej muzyki wręczył jej olśniewający diamentowy naszyjnik. 40 000 złotych dla kobiety, która inspiruje mnie i moją żonę każdego dnia. Publiczność zaklaskała, błysnęły aparaty, a ja siedziałam zamrożona na krześle, zaciskając dłonie na torebce, jakbym próbowała wycisnąć godność z materiału. Ale w środku nie byłam tylko zraniona. Wrzałam cichą, zdecydowaną furią. Pani Małgorzata, matka Karoliny, zawsze patrzyła na mnie z góry. Zwykła piekarzowa, jak mnie nazywała, gdy myślała, że nie słyszę. Jej mąż, pan Nowak, budował apartamentowce w Warszawie i Krakowie, a ona nigdy nie przepuściła okazji, by wspomnieć o ich wakacjach na Malediwach czy nowym Mercedesie. Teraz stała na scenie, błyszcząc w blasku reflektorów i diamentów, które powinny być moje. Patrzyłam, jak goście podchodzą do niej z gratulacjami. Wśród nich byli starzy klienci, którzy kiedyś przychodzili do piekarni codziennie, pan Kowalski, który zawsze zamawiał chleb żytni w soboty, pani Wójcik, która kupowała nasze pączki dla całego biura.
Ksiądz Janusz z pobliskiego kościoła mariackiego, dla którego piekliśmy opłatki na Wigilię. Teraz wszyscy patrzyli na mnie z mieszaniną zażenowania i litości. Kelnerzy roznosili przekąski, wystawne kanapki z kawiorem i łososiem, nic nie przypominające prostych, ale pysznych drożdżówek, które kiedyś serwowaliśmy. Muzyka była głośna, elektroniczna, tak różna od polskich melodii ludowych, które Marek puszczał w piekarni. Nawet logo firmy się zmieniło. Zamiast tradycyjnego snopa zboża, teraz był to minimalistyczny, geometryczny symbol, który mógł oznaczać wszystko i nic. Tomek nawet nie zauważył mojego bólu. Był zajęty networkowaniem, ściskaniem rąk, pozowaniem do zdjęć z ważnymi ludźmi. Karolina, w sukience od projektanta, której cena mogłaby wyżywić rodzinę przez miesiąc, stała u jego boku, szepcząc mu do ucha i śmiejąc się głośno. Jej matka paradowała wokół, pokazując naszyjnik każdemu, kto chciał spojrzeć. Siedziałam sama przy stoliku w rogu, próbując zachować twarz. Stara znajoma, pani Janina, która kiedyś pracowała z nami jako kasjerka, podeszła i usiadła obok mnie. Pani Zofio, powiedziała cicho, to wszystko nie jest już takie samo bez pani. Chłopak zmienił receptury. Chleb już nie smakuje jak dawniej. Kiwnęłam głową, nie ufając swojemu głosowi. W jej słowach było małe pocieszenie. Przynajmniej ktoś pamiętał, jak było kiedyś. Ale to nie łagodziło upokorzenia, które właśnie przeżyłam. Nie łagodziło bólu zdrady. Gdy impreza dobiegała końca, cicho wstałam i ruszyłam do wyjścia. Nikt nie zauważył. Nikt za mną nie zawołał. Wyszłam na chłodne krakowskie powietrze, słysząc za sobą muzykę i śmiech. Łzy cisnęły mi się do oczu, ale nie pozwoliłam im spaść. Nie tutaj, nie teraz. Zamiast tego poczułam, jak coś twardnieje we mnie, determinacja. To nie był koniec, to był początek. Na powierzchni uśmiechałam się. Kiwałam uprzejmie głową do ludzi wokół mnie. Ale za moimi oczami odtwarzałam każde poświęcenie, które zrobiłam, każdą noc, kiedy nie spałam, obliczając listy płac, każdą umowę, którą negocjowałam, aby utrzymać firmę na powierzchni podczas recesji. Każdy raz, kiedy pozwalałam Tomkowi spać spokojnie, podczas gdy ja stresowałam się terminami. On nie tylko zapomniał o moim wkładzie, przepisał historię reflektorem i naszyjnikiem. Z powrotem w domu tej nocy siedziałam w ciszy. Nie płakałam, nie narzekałam, po prostu pamiętałam. Pamiętałam kontrakt, który sporządziłam, kiedy sprzedawałam swoją część firmy. Pamiętałam klauzulę, którą mój prawnik, mecenas Wiśniewski, doradził mi, abym zawarła, taką, która pozwoliłaby mi cofnąć moje ciche partnerstwo, gdybym kiedykolwiek uznała, że kierunek firmy nie jest zgodny z jej podstawowymi wartościami. Śmiałam się wtedy, myśląc, że nigdy jej nie użyję. Ale tej nocy stała się moją deską ratunku. Wyjęłam kopertę z szuflady obok łóżka.
Dokumenty były nadal wyraźne. Moje nazwisko nadal miało wagę. Nie zamierzałam błagać o szacunek. Zamierzałam go zażądać. Prawnie, z gracją i nieodwołalnie. Przypomniałam sobie dzień, kiedy otworzyliśmy piekarnię. Był mroźny styczniowy poranek 1989 roku, tuż przed upadkiem komunizmu. Kolejki po chleb były długie, a my oferowaliśmy coś innego. Świeże, pyszne pieczywo wypiekane według starych, rodzinnych receptur. Marek odziedziczył je po swoim ojcu, który piekł chleb w małej wiosce pod Nowym Sączem. Pracowaliśmy od świtu do nocy, ja i on, czasem nawet nasza babcia Józefa pomagała, mieszając ciasto swoimi starymi, spracowanymi rękami. Pamiętam, jak Tomek uczył się jeździć na rowerze na podwórku za piekarnią, jak spadł i rozbił kolano, a ja pocieszałam go świeżą drożdżówką. Jak pomagał nam w soboty, najpierw jako mały chłopiec, potem jako nastolatek, wreszcie jako dorosły mężczyzna. Pamiętam jego pierwszą dziewczynę, Anię, słodką dziewczynę z osiedla, która naprawdę go kochała. Ale to Karolina, córka bogatego dewelopera, zawróciła mu w głowie. I to ona, wraz ze swoją matką, sprawiła, że zapomniał, kim jest i skąd pochodzi. Otworzyłam laptop, prezent od Tomka na moje ostatnie urodziny, żebyś mogła być na bieżąco, mamo. Ironia nie umknęła mojej uwadze. Zalogowałam się do skrzynki e-mail, którą założył mi przy tej okazji. Miałam tam kilka wiadomości od niego, głównie forwarded newslettery firmowe i życzenia świąteczne. Ale też kilka od jego asystentki, pani Kowalczyk, która zawsze była mi przychylna. To ona dyskretnie informowała mnie o zmianach w firmie, o nowych kierunkach, o decyzjach, które Tomek podejmował bez konsultacji z kimkolwiek. Z jej e-maili dowiedziałam się, że Tomek planuje sprzedać starą piekarnię na Kazimierzu, miejsce, gdzie wszystko się zaczęło. Chce przekształcić ją w concept store z drogimi, designerskimi wypiekami. Chce wyrzucić stare piece, na których Marek wypiekał pierwsze bochenki. Chce zmienić nazwę z chlebem i solą na coś angielskiego, co brzmiałoby bardziej międzynarodowo. Poczułam, jak gniew we mnie narasta. To nie była już kwestia mojej dumy czy uczuć. To była kwestia dziedzictwa, historii, wartości. Tomek nie tylko mnie upokorzył, on deptał wszystko, co budowaliśmy przez lata. Wszystko, co oznaczało coś dla naszej społeczności. Wzięłam głęboki oddech i zaczęłam pisać e-mail do mecenasa Wiśniewskiego. Krótki, konkretny, bez emocji. Prosiłam o pilne spotkanie, o przegląd dokumentów, o przygotowanie strategii. Potem wstałam i podeszłam do okna. Kraków spał, ale ja byłam bardzo rozbudzona. Patrzyłam na miasto, które kochałam, na dachy i wieże, na księżyc odbijający się w Wiśle.
Pomyślałam o wszystkich pokoleniach kobiet przede mną, które musiały walczyć o swoje miejsce, o szacunek, o sprawiedliwość. Pomyślałam o mojej matce, która przetrwała wojnę, o babci, która przetrwała zaborców. Byłam z ich krwi i kości. I jak one, nie zamierzałam się poddać bez walki. Następnego ranka wykonałam jeden telefon do mecenasa Wiśniewskiego. Umówiliśmy nadzwyczajne spotkanie zarządu na następny tydzień. Tomek nie dowiedziałby się o tym, dopóki zaproszenia nie zostałyby rozesłane, oficjalnie i publicznie. Poprosiłam mojego prawnika, aby umieścił w temacie e-maila linijkę: Przegląd interesów udziałowców. Chciałam, żeby poczuł chłód formalności w tych samych ustach, które całowały policzek jego teściowej na scenie. Przez kilka dni panowała cisza. Żadnych telefonów od Tomka. Żadnych wyjaśnień. Potem nadeszła panika. Wiadomości, nieodebrane połączenia, nawet niespodziewana wizyta w moim domu. Ale nie otworzyłam drzwi. Pozwoliłam mu się pocić. Pozwoliłam mu się zastanawiać. Chciałam, żeby siedział w dyskomforcie tego, co oznaczało publicznie upokorzyć kobietę, która wręczyła mu przyszłość. Wieczorem przed spotkaniem zostawił wiadomość głosową. Jąkał się przez przeprosiny. Obwiniał stres. Powiedział, że nie miał zamiaru mnie umniejszać. Zaoferował nawet naprawienie spraw na następnej gali. Ale nie potrzebowałam przeprosin, potrzebowałam sprawiedliwości. Potrzebowałam przypomnieć mu, na oczach tych samych ludzi, którzy klaskali przy moim upokorzeniu, że nie jestem przypisem w jego historii, jestem autorką pierwszych rozdziałów. Tej nocy zadzwonił telefon jeszcze raz. Tym razem to była Karolina. Nigdy wcześniej do mnie nie dzwoniła, chyba że potrzebowała, żebym zaopiekowała się małą Zosią, gdy oni jechali na weekend do spa w Zakopanem. Mamo, powiedziała, choć nigdy wcześniej tak mnie nie nazywała. Zawsze byłam dla niej panią Nowak. Mamo, nie rozumiem, co się dzieje. Tomek jest zdenerwowany, nie śpi, ciągle sprawdza maile. Co się stało na gali? Czy chodzi o tę torebkę? To był tylko żart. Wszyscy się śmiali. Chciałam krzyczeć. Chciałam wyjaśnić, jak bardzo bolało to upokorzenie. Jak bardzo zabolało patrzeć, jak jej matka dostaje ten naszyjnik, podczas gdy ja dostaję tandetę. Ale zamiast tego powiedziałam tylko: przyjdź na spotkanie zarządu, Karolino. Tam wszystko się wyjaśni. Zapadła cisza, a potem: zarząd? Jaki zarząd? O czym ty mówisz? Zapytaj swojego męża, odpowiedziałam i rozłączyłam się. W nocy nie mogłam spać. Myślałam o Marku, o tym, co by powiedział, co by zrobił. Byłby rozczarowany Tomkiem? Czy zrozumiałby moje działania? Czy powiedziałby, że idę za daleko? Wstałam i przeszłam do małego pokoju, który służył jako moje biuro. Z szafy wyjęłam stary album ze zdjęciami. Otworzyłam go na stronie, gdzie byliśmy wszyscy. Ja, Marek i mały Tomek, stojący przed piekarnią w dniu jej otwarcia.
Marek trzymał Tomka na ramionach, a ja trzymałam bochenek chleba, nasz pierwszy wypiek. Byliśmy tacy szczęśliwi, tacy pełni nadziei. Co się stało z tym małym chłopcem o jasnych oczach i szerokim uśmiechu? Kiedy zmienił się w mężczyznę, który wstydzi się własnej matki? Kiedy pieniądze i status stały się ważniejsze niż rodzina i dziedzictwo? Zaczęłam przeglądać inne zdjęcia. Tomek na swoich pierwszych komunijnych, Tomek zdający maturę, Tomek uczący się piec chleb od swojego ojca. Tyle wspomnień, tyle miłości. I teraz to wszystko miało się skończyć w sali konferencyjnej, w atmosferze prawnych dokumentów i formalnych oświadczeń. Rano dostałam SMS-a od pani Kowalczyk, asystentki Tomka. Pani Zofio, w biurze jest chaos. Pan Tomek zwołał własne spotkanie na dziś. Wygląda na to, że chce coś zrobić przed spotkaniem zarządu. Myślę, że pani powinna wiedzieć. Podziękowałam jej i zadzwoniłam od razu do mecenasa Wiśniewskiego. Wysłuchał mnie, a potem powiedział spokojnie: Pani Zofio, nie może nic zrobić. Klauzula jest jasna. Pani ma prawo weta w kwestiach strategicznych. Jeśli próbuje sprzedać oryginalną lokalizację, może pani to zablokować. Ale musimy się śpieszyć. Skinęłam głową, choć nie mógł mnie zobaczyć. Jestem gotowa, powiedziałam. I byłam. Gotowa walczyć o to, co moje. O dziedzictwo, które budowałam przez dekady. O szacunek, na który zasługiwałam. Ubrałam się starannie, czarny garnitur, który nosiłam na pogrzeb Marka, perły, które dostałam od niego na 30. rocznicę ślubu i odrobinę czerwonej szminki dla odwagi. Spojrzałam w lustro i zobaczyłam nie tylko starszą kobietę, ale silną bizneswoman, którą kiedyś byłam i którą zamierzałam być znowu. Sala konferencyjna była zimna, celowo. Miałam na sobie dopasowany garnitur w głębokim burgundzie, władczy i niewątpliwie królewski. Kiedy weszłam, członkowie wstali, być może z przyzwyczajenia. Oczy Tomka powędrowały w moją stronę, niespokojnie. Zajęłam miejsce, nie zauważając go. Mój prawnik rozpoczął prezentację, przedstawiając sprawę jasno. Naruszenie etyki zawodowej, niewłaściwe wykorzystanie funduszy firmowych do osobistego pokazu oraz dowody dewaluacji spadkobierców firmy. Sala stała się napięta, gdy dokumenty zostały rozdane. Zdjęcia z gali, zapisy finansowe, zrzuty ekranu z reakcji w mediach społecznościowych. Pozostałam cicho, gdy prawnik przedstawiał wszystko, pozwalając, by cisza stała się moim głosem. Tomek próbował się odezwać, usprawiedliwić swoje działania, ale szkoda została wyrządzona. Słowa nie mogły załatać pogardy ubranej w diamenty. Jak widać z przedstawionych dokumentów, kontynuował mecenas Wiśniewski, pan Tomasz Nowak wykorzystał fundusze firmowe w wysokości 40 000 złotych na zakup prezentu osobistego dla swojej teściowej bez zgody zarządu. Jest to jasne naruszenie punktu 7.3 statutu spółki.
Ponadto analiza ostatnich decyzji biznesowych wykazuje wyraźny odwrót od podstawowych wartości, na których zbudowana została firma Chlebem i Solą. Tomek poderwał się z miejsca. To nieprawda. To były moje prywatne pieniądze. Czy możesz to udowodnić? Zapytałam cicho, pierwszy raz odzywając się od początku spotkania. Czy możesz pokazać nam wyciąg z twojego konta osobistego potwierdzający ten zakup? Jego twarz zdradzała odpowiedź. Nie mógł, bo to były pieniądze firmy. Pieniądze, które mogły zostać zainwestowane w nowy sprzęt, w podwyżki dla pracowników, w cokolwiek, co służyłoby firmie, a nie jego próżności. To nie jest jedyny problem, kontynuował mecenas Wiśniewski. Mamy informację o planach sprzedaży oryginalnej lokalizacji piekarni na Kazimierzu, bez konsultacji z panią Zofią Nowak, która zgodnie z umową ma prawo weta w takich decyzjach. W tym momencie drzwi sali konferencyjnej otworzyły się i weszła Karolina wraz ze swoją matką. Obie wyglądały na zaskoczone widokiem pełnej sali. Pani Małgorzata miała na sobie ten diamentowy naszyjnik, co nie umknęło uwadze nikogo z obecnych. Co tu się dzieje? Zapytała Karolina, stając obok Tomka. Dlaczego nie zostaliśmy poinformowani o tym spotkaniu? Został poinformowany każdy, kto powinien być, odpowiedział chłodno mecenas Wiśniewski. Zgodnie z procedurami spółki. Tomek zaczął się pocić. Widziałam to z mojego miejsca. Jego krawat wydawał się nagle zbyt ciasny, a koszula zbyt sztywna. Rzucił mi błagalne spojrzenie, ale ja pozostałam niewzruszona. Chcę wszystkich poinformować, powiedziałam wstając, że zgodnie z klauzulą 12.4 umowy sprzedaży moich udziałów mam prawo odwołać swoje ciche partnerstwo i odzyskać głos w decyzjach strategicznych firmy, jeśli uznam, że kierunek firmy nie jest zgodny z jej podstawowymi wartościami. Korzystam z tego prawa dziś. W sali zapadła cisza. Nawet Karolina i jej matka wydawały się rozumieć powagę sytuacji. To oznacza, kontynuowałam, że każda decyzja dotycząca sprzedaży oryginalnej lokalizacji, zmiany nazwy firmy czy radykalnej zmiany strategii biznesowej musi być zatwierdzona przeze mnie. I nie zatwierdzam żadnej z tych rzeczy. Tomek w końcu odzyskał głos. Mamo, to jest śmieszne, nie możesz tego zrobić. To jest moja firma teraz. Kupiłem twoje udziały. Za pieniądze, które ci dałam, przypomniałam mu cicho. I pod warunkami, które właśnie złamałeś. To nie jest kwestia własności, Tomku. To kwestia szacunku. Szacunku dla historii, dla tradycji, dla wartości, które twój ojciec i ja wpoiliśmy w tę firmę. Wartości, które najwyraźniej zapomniałeś. Pani Małgorzata prychnęła. To jest absurdalne. Tomasz próbuje wprowadzić firmę w XXI wiek, a ty trzymasz się przestarzałych idei. Spojrzałam na nią spokojnie. Czy uważa pani, że uczciwość jest przestarzała? Że szacunek dla klientów i pracowników jest przestarzały?
Że duma z rzemiosła jest przestarzała? Bo to są wartości, o których mówię. I to są wartości, które zbudowały tę firmę. Jeden z członków zarządu, pan Majewski, który był z nami od początku, odchrząknął. Myślę, że pani Zofia ma rację. Ostatnio firma traci swoją tożsamość. Klienci narzekają na nowe receptury. Pracownicy są niezadowoleni z cięć budżetowych, podczas gdy niektórzy członkowie zarządu dostają bonusy. Karolina spojrzała ostro na Tomka. Jakie bonusy? Widziałam, jak jego świat zaczyna się kruszyć. Kłamstwa, które zbudował, tajemnice, które ukrywał, wszystko wychodziło na jaw w tej zimnej sali konferencyjnej. Na końcu spotkania głosowanie zostało przeprowadzone. Skorzystałam z mojej klauzuli i odzyskałam znaczną część praw głosu w firmie. Wniosek został złożony o mianowanie nowego przewodniczącego Rady Doradczej. Mnie. Moja pozycja nie miała być tylko symboliczna. Miała być strategiczna. Moje milczenie stało się gromem. Kolejne tygodnie przyniosły zmianę. Kierunek firmy został przekalibrowany. Wystawne wydatki zostały ograniczone. Kultura powierzchowności zastąpiona została celem. Pracownicy, którzy kiedyś obawiali się nowego reżimu, teraz szeptali podziękowania, gdy przechodziłam obok. Tomek pozostał CEO, ale z jasnymi granicami. Nie musiałam go usuwać. Po prostu musiałam mu przypomnieć, kto zbudował imperium, które próbował zapomnieć. Media dowiedziały się o wstrząsie w zarządzie. Nagłówek brzmiał: Założycielska matriarchini wraca, by naprawić kurs. Nie szukałam sławy, ale przyjęłam z zadowoleniem korektę narracji. Zaczęłam mentorować grupę młodych kobiet przedsiębiorców, kierując swoją energię na budowanie czegoś, czego nikt nie mógłby umniejszyć tanią torebką za 20 złotych. Co do naszyjnika, tej błyskotki za 40 tysięcy złotych, później wyszło na jaw, że to fundusze firmy zapłaciły za niego bez zgody zarządu. Został cicho odzyskany, sprzedany, a wpływy przekazane na schronisko dla kobiet w Nowej Hucie. Uśmiechnęłam się, podpisując ten czek. Mój syn dał prezent swojej teściowej, ale ja oddałam godność sobie i nikt nigdy więcej mi jej nie odbierze. Oryginalna piekarnia na Kazimierzu nie tylko pozostała, ale stała się głównym punktem naszej odnowionej strategii biznesowej. Zamiast ją sprzedać, odnowiliśmy ją, zachowując jej tradycyjny charakter, ale dodając małą kawiarnię, gdzie klienci mogli usiąść i cieszyć się świeżym pieczywem z filiżanką prawdziwej polskiej kawy. Tomek początkowo był odległy, urażony, ale z czasem zaczął rozumieć. Zaprosiłam go na długi spacer wzdłuż Wisły, tam gdzie kiedyś chodziliśmy z jego ojcem, gdy był małym chłopcem. Nie chciałam cię upokorzyć, Tomku, powiedziałam mu. Chciałam ci przypomnieć, kim jesteś, skąd pochodzisz, co naprawdę ma znaczenie. Patrzył na wodę długo, zanim odpowiedział.
Byłem głupi, mamo. Pozwoliłem, żeby rzeczy, które nie mają znaczenia, stały się ważne. Pozwoliłem innym ludziom dyktować, co powinienem cenić. Nie musiał wymieniać nazwisk. Oboje wiedzieliśmy, o kim mówi. Karolina i ja przechodzimy trudny okres, przyznał. Jej rodzice zawsze mnie oceniają, zawsze porównują z innymi zięciami, którzy zarabiają więcej, mają większe domy, lepsze samochody. Chciałem im pokazać, że jestem tak samo dobry jak oni, ale w tym procesie zapomniałem, że już byłem wystarczająco dobry. Dzięki tobie i tacie. Ścisnęłam jego rękę. Nie wszystko było przebaczone, ale był to początek. W następnych miesiącach obserwowałam, jak Tomek wraca do swoich korzeni. Zaczął znowu wstawać wcześnie, aby nadzorować pieczenie pierwszych bochenków chleba. Zaczął rozmawiać z klientami, pytać ich o opinie, słuchać ich historii. Powoli firma zaczęła odzyskiwać swoją duszę. Karolina była trudniejszym przypadkiem. Jej matka, urażona utratą naszyjnika i publicznym upokorzeniem, próbowała przekonać ją, by zostawiła Tomka. Ale ku mojemu zaskoczeniu Karolina stanęła przy nim. Może zobaczyła w nim coś, czego wcześniej nie dostrzegała. Człowieka z zasadami, z historią, z sercem. Pewnego dnia przyszła do mnie z małą Zosią. Moja mama zawsze mówiła, że pieniądze i status są najważniejsze, powiedziała cicho, gdy Zosia bawiła się z moimi starymi koralikami. Ale kiedy zobaczyłam, jak walczyłaś o to, co naprawdę ważne, o szacunek, o dziedzictwo, o wartości, zrozumiałam, że to jest to, co chcę przekazać mojej córce. Uśmiechnęłam się do niej, pierwszy raz szczerze. W takim razie musisz nauczyć się piec chleb, powiedziałam. Bo w naszej rodzinie to jest początek wszystkiego. I tak zaczęłyśmy. Trzy pokolenia kobiet, ucząc się i nauczając, przekazując tradycję i tworząc nową. Zosia uwielbiała bawić się mąką, a jej śmiech wypełniał starą piekarnię, tak jak kiedyś śmiech Tomka. Naszyjnik został zapomniany, ale nie lekcja, którą wszyscy z tego wynieśliśmy. Czasami trzeba walczyć o swoje miejsce przy stole. Czasami trzeba przypomnieć ludziom, kim naprawdę są. I czasami, tylko czasami, sprawiedliwość przychodzi w formie dobrze upieczonego chleba, dzielonego z miłością i szacunkiem przy rodzinnym stole. Marek byłby dumny. Ja jestem dumna. I wiem, że pewnego dnia Tomek, Karolina i mała Zosia też będą dumni z historii, którą razem piszemy. Historii nie o pieniądzach czy statusie, ale o wartościach, które przetrwają długo po tym, jak nas zabraknie. Bo to jest prawdziwe dziedzictwo. I teraz jest ono bezpieczne.